4 lutego Rada Miasta Ostrów Mazowiecka obradowała po raz piąty. Na wstępie burmistrz Jerzy Bauer poinformował o utworzeniu na stronie Urzędu Miasta skrzynki nadawczej Napisz do burmistrza. Za pomocą dostępnego formularza każdy mieszkaniec może przekazać informacje i swoje pomysły dotyczące funkcjonowania miasta bez konieczności podpisu. Zgłoszone wnioski nie mają charakteru formalnego, ale wszystkie maile trafiają bezpośrednio do burmistrza. Długą dyskusję już na początku sesji wywołało przyjęcie Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii. Skala problemu w Ostrowie jest duża. Aż 32% uczniów szkół podstawowych, 68% uczniów gimnazjów i 73% uczniów szkół średnich przyznało, że piło alkohol.
Niestety trzeba też uczciwie powiedzieć, że problem ten tkwi głęboko w naszej kulturze, kulturze nadużywania, kulturze związanej z nadużywaniem alkoholu. Mimo że przez lata pracuje oświata, system oświatowy, pracują rodziny, pracuje Kościół, a problem dalej istnieje.
Niepokojącą sprawą w ostrowskich szkołach są także narkotyki. Problem zaczyna się już w szkole podstawowej i wzrasta wraz z wiekiem. Aż 9% uczniów szkół ponadgimnazjalnych przyznaje się do brania narkotyków. Według niektórych radnych sprawa ta jest zamiatana pod dywan, brakuje spotkań ze specjalistami i skutecznych rozwiązań.
Przychylam się do słów pani radnej Bartkiewicz, że i pana radnego Dylewskiego, że troszkę jakby przeszacowujemy alkohol, co nie znaczy, że źle, to dobrze, trzeba dmuchać na zimno, a te sprawy narkotykowe są troszkę traktowane po macoszemu.
Radny Bogusław Konrad apelował o nielekceważenie ciężkiej pracy, jaką na co dzień wykonują nauczyciele i pedagodzy szkolni.
Natomiast jako nauczyciel mogę powiedzieć, że no, absolutnie nie mogę zgodzić się ze stwierdzeniem tutaj w którymś momencie ktoś z Państwa powiedział, że problem jest zamiatany pod dywan. Problem jest rzeczywiście dosyć duży i zupełne jego wyeliminowanie jest praktycznie niemożliwe. Natomiast złagodzenie to już złagodzenie jest absolutnie, jest zarówno i możliwe, i potrzebne.
Jeżeli nie będziemy czuwać nad wykonaniem, czyli nad sprawdzaniem efektów realizacji tego programu, nigdy nie będziemy wiedzieli, co się dzieje. Dlatego właśnie proponowałabym, żeby może zwiększyć czuwanie nad realizacją tych programów.
Mamy do czynienia z autentycznym problemem społecznym, który nie tylko jest dostrzegalny, ale świadomość niszczących efektów nadużywania alkoholu zmusza nas tu obecnych na sali do zabierania głosu, czyli do bicia na alarm. Szkoły wraz z kadrą zarządzającą i pracującą obarczone są tak ogromną ilością problemów społecznych, że nie zawsze mogą być skuteczne w realizowaniu celów, które społeczeństwo stawia przed nimi. Żeby te cele szybciej realizować, to instytucja szkoły musi mieć instrumenty oraz społeczny autorytet. Kiedy widzimy reklamy, kiedy widzimy komentarze ludzi mediów na temat szkół i nauczycieli, komentarze i wypowiedzi odbierające autorytet, to jak w następstwie takiego przekazu można się spodziewać, że szkoła jako instytucja, która jest pozbawiona instrumentu wychowawczego, pozbawiona niemalże, ja wiem, co mówię, bo pracowałem tam wiele lat, również jako dyrektor, i jeszcze w świecie przekazu medialnego odbierany jest autorytet, jak można skutecznie powalczyć z problemem, który tkwi głęboko w naszej kulturze. Dlatego też słowa o zamiataniu pod dywan mogą być odbierane, może niesłusznie, jako niesprawiedliwe.
Burmistrz zapewnił, że samorząd będzie starał się poszukiwać efektywnych rozwiązań. Jedną z propozycji jest rozszerzenie oferty zajęć dla młodzieży przez miejskie jednostki kultury i sportu. Częściej organizowane mają być także spotkania uczniów z osobami, które wyszły z nałogu. Uchwała w sprawie programu została podjęta jednogłośnie. W Ostrowi przybyły dwie nowe ulice. Zielna na północ od ulicy Spacerowej na długości 190 metrów oraz ulica Iglasta od ulicy Warszawskiej na południowy wschód na długości 203 metrów. W ramach programu przeciwdziałania bezdomności zwierząt miasto pokryje 100% kosztów sterylizacji i kastracji psów i kotów. Dotychczas zabiegi dofinansowywane były w połowie. Teraz będzie można zrobić je za darmo.
Wiele wątpliwości wzbudziła uchwała w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od żądania zwrotu bonifikaty. Sprawa dotyczy małżeństwa, które sprzedało mieszkanie komunalne przed upływem 5 lat i w ciągu roku nie kupili kolejnego. Co za tym idzie, nie spełnili wymogów przepisów prawa. Rodzina później kupiła nieruchomość, a opóźnienie spowodowane było kwestiami zarobkowymi i wyjazdem za granicę. W toku dyskusji radni obawiali się, że przyjęcie tego wniosku spowoduje lawinę kolejnych. Ostatecznie uchwała została podjęta 14 głosami za przy 3 wstrzymujących. Dwoje radnych nie brało udziału w głosowaniu. Najwięcej emocji wywołał punkt dotyczący planów budowy dróg krajowych S8 i S61 w obrębie miasta. O szczegółach inwestycji opowiedział kierownik Biura Obsługi Inwestycji Miasta Paweł Mieczkowski. W latach 2016-2018 w ramach planowanej do realizacji drogi ekspresowej S8 na odcinku Wyszków granica województwa podlaskiego powstanie węzeł Podborze. Będzie on funkcjonował do chwili połączenia planowanej S61 z krajową ósemką. Droga ekspresowa, tzw. Via Baltica na trasie Ostrów Mazowiecka-Szczuczyn ma zostać ukończona w 2020 roku. Wtedy przy istniejącej w Ostrowi obwodnicy powstanie nowy duży węzeł Podborze ze zjazdami dwupasmowymi łączącymi obie trasy. Dodatkowo wybudowane będzie rondo przy ulicy Armii Krajowej ze zjazdami w kierunku węzła.
Wraz z budową wspomnianego wcześniej węzła łączącego dwie drogi ekspresowe S8 i S61 tego zostanie zlikwidowany węzeł na drodze powiatowej 627 na ulicy Lubiejewskiej, jak również węzeł ten mniejszy. Całe obciążenie, ruch przejmie ten węzeł nowy. Tutaj dodatkowo Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przedstawiła przebieg, ostateczny przebieg, proponowany przebieg drogi ekspresowej S61. Jest to ta linia niebiesko-fioletowa. Ona tutaj pokazuje, którędy będzie przebiegała droga S61.
Chcemy wypracować ścieżkę postępowania w sprawie potencjalnego ryzyka związanego z zamknięciem węzła Łomża, powiedział burmistrz Jerzy Bauer.
Z jednej strony cieszymy się, że rozpoczęte zostały prace związane z drogami ekspresowymi S8 i Via Baltica, S8 na odcinku Ostrów-Wyszków.
Bo to nas najbardziej interesuje. A z drugiej strony zaniepokoiła nas informacja, która zresztą w dokumentacji jest uwidoczniona, o której będziemy dzisiaj rozmawiać, że ma być w związku z budowami zamknięty zjazd na Lubiejewskiej. Wiemy, jak istotny on jest dla Ostrowi Mazowieckiej.
Takie rozwiązanie jest nie do przyjęcia, mówili radni, podkreślając konieczność interwencji. Likwidacja zjazdów na ulicy Lubiejewskiej i brak obwodnicy łączącej węzeł Podborze z ulicą Małkińską może spowodować wzmożony ruch samochodów ciężarowych przez centrum miasta. Pismo w tej sprawie skierowane zostało do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. W odpowiedzi czytamy, że likwidacja pierwszego, wcześniej wybudowanego węzła Podborze oraz węzła Łomża wynika z konieczności zachowania minimalnej wymaganej odległości między węzłami oraz z faktu, że nowy węzeł Podborze, ten zrealizowany w ramach S61, będzie w stanie całkowicie przejąć funkcję komunikacyjną obu zlikwidowanych węzłów. Warto zauważyć, że pierwotny, znany miastu plan przygotowywany w latach 2006-2010 zakładał budowę węzła Podborze o ponad kilometr dalej od Ostrowi. Wtedy, zgodnie z przepisami, odległość między nim a węzłem Łomża byłaby odpowiednia. Ówczesnym władzom udało się również wynegocjować obwodnicę od strony Małkini. Projekty zostały jednak zmienione. Władze miasta poprzedniej kadencji nie interweniowały, a Rada Miasta nie była nawet świadoma wprowadzonych zmian. Radni zgodnie opowiedzieli się za zapobiegnięciem zamknięcia zjazdów na ulicy Lubiejewskiej. Skutki planów przedstawionych przez Generalną Dyrekcję odczują nie tylko osoby mieszkające przy głównych ulicach, ale wszyscy ostrowianie. Radny Jerzy Pawluczuk zauważył, że walczyliśmy już o zmniejszenie ruchu w Ostrowi poprzez budowę obwodnicy Warszawa-Białystok. Dziś okazuje się, że ten problem znów wróci, tylko z innego kierunku. My przeżywaliśmy już ten horror. Dawniej, gdy Ostrowią jechały tiry z Rosji, nie dało się spać w nocy. Nie godzimy się na powrót tego problemu, mówiła w imieniu mieszkańców ulicy Armii Krajowej i osiedla Widnichowska radna Alina Rytelewska. Radni zwrócili uwagę na konieczność skomunikowania Małkini Górnej z węzłem Podborze. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad nie zajęła się kwestią ruchu tranzytowego wiodącego z i w stronę Małkini. Z powodu braku innych rozwiązań tiry trafią na ostrowskie drogi. Jedynym sposobem, by tego uniknąć, jest budowa małej obwodnicy wiodącej od ulicy Małkińskiej w stronę węzła Podborze.
W momencie, kiedy wybudują S61 i S8, trudno nam będzie Włączyć do dyskusji ten węzeł Podborza. I na dzień dzisiejszy uważam, że powinniśmy no przynajmniej spróbować dość energicznie wrócić do tego tematu, co mają do zaoferowania, żeby to miasto skomunikować tak, jak oni to mówią. Bo skomunikowanie poprzez wykorzystanie infrastruktury miasta do ruchu tranzytowego i ciężkiego nie jest dla nas atrakcyjne ani pożądane.
Na etapie opracowywania planów zagospodarowania przestrzennego dla województwa mazowieckiego węzeł Podborze przez Generalną Dyrekcję już był zaprojektowany w podobnym kształcie, jak w tej chwili jest przedstawiany. Był to projekt wstępny. I na tym etapie ten węzeł miał wyjście w kierunku właśnie tej małej obwodnicy, w kierunku Małkini, czyli plan zagospodarowania przestrzennego takie rozwiązanie uwzględnił, natomiast w projekcie nam przedstawionym nawet jakąś tam cienką, że tak powiem, linią jako perspektywa nie zostało to pokazane. No skoro jest plan zagospodarowania przestrzennego dla województwa mazowieckiego, jeżeli jakiś etap realizujemy, to zgodnie z obowiązującym planem zagospodarowania przestrzennego.
Przewodniczący Rady Zbigniew Krych przypomniał o wkładzie, jaki miało miasto przy stworzeniu zjazdów z węzła Łomża, z których korzystają tiry jadące do ostrowskich przedsiębiorstw, m.in. fabryki mebli Forte i firmy Kefal. Zlikwidowanie węzła będzie więc marnotrawstwem miejskich środków.
Wyobrażamy, jeśli tir będzie jechał, jest tak zwana nawigacja, będzie kierował, to zawsze się wbija najkrótszą trasę. To tak będzie prowadziła, że dojedzie do ulicy Różańskiej, skręci w ulicę Różańską, przyjedzie 3 maja i będzie się kierował w Lubiejską i cały ten ruch będzie natężony przez całe to miasto. To ja sobie tego nie wyobrażam nawet. I nie będzie tak, że bo nakażemy, czy przyjedzie ze wschodu, czy to będzie Niemiec, czy to Białorus, czy Rosjanin, że on będzie jechał do Podborza, on zawróci i będzie z powrotem. To jest w ogóle nierealne. My jako mieszkańcy, jako przedsiębiorcy, no kurde, nie możemy na to pozwolić, żeby to nasze miasto wróciło tak, jak było lat temu 10, no, bo to wszystko będzie szło przez miasto. I kto później te drogi będzie naprawiał? Kto nam to zwróci? Nikt.
Bo na przykład węzeł Różańska jest małym węzłem, czyli praktycznie zostaje tylko jeden duży węzeł. Ktoś będzie budował mały węzeł na Podborzu, potem go rozbierze i jeszcze rozbierze węzeł Lubiejewska. No gdzie tu jest gospodarność, to ja nie wiem, ale tak jak rozmawialiśmy, panie burmistrzu i z panem przewodniczącym, na Lubiejewskiej nie trzeba nic budować, nie trzeba nic burzyć. Tam wszystko jest. Tam tylko trzeba pozwolić wjeżdżać.
Burmistrz Jerzy Bauer wskazał, że te dobre i długo oczekiwane inwestycje w postaci budowy dwóch dróg ekspresowych w okolicy Ostrowi mogą mieć negatywne skutki dla naszego miasta.
Zwiększony transport dzięki Via Baltica i S8 od strony Białegostoku oraz zwiększony transport po wybudowaniu odcinka do Małkini, prawda, na południe, Spowoduje, że na etapie Ostrowi Mazowieckiej, drogi wojewódzkiej właśnie, w rejonie Ostrowi Mazowieckiej, Małkinia-Ostrów, zrobi się gigantyczny korek. Ci, którzy trafią już na tą drogę, chcąc nie chcąc, no będą musieli przejechać, mówiąc wprost, koło Urzędu Skarbowego, skręcić na prawo, koło dwójki. Ta droga jest w stanie po pierwsze złym, a po drugie jest bardzo wąska, ona się nie nadaje do takiego ruchu. My nie ukrywamy, że to nas trochę przeraziło, bo to będzie ogrom transportu, wielkiego transportu, który po pierwsze zniszczy drogi, po drugie zablokuje miasto, po trzecie zwiększy hałas, po czwarte zwiększy spaliny. To wszystko są bardzo negatywne zjawiska dla Ostrowi Mazowieckiej. Chcąc mieć za sobą w jakimś wymiarze opinię publiczną, specjalnie skierowaliśmy dzisiaj na Radę tę sprawę. Bo nie jest to tylko sprawa burmistrza, który przy biurku z panem dyrektorem jednej czy drugiej instytucji będzie rozmawiał. To jest sprawa absolutnie kluczowa dla naszego miasta, dla naszej społeczności. My tych inwestycji oczekujemy, co do tego nie ma wątpliwości. Natomiast są pewne mankamenty, są pewne pytania, na które nie znajdujemy odpowiedzi. Główne pytanie, już tak rekapitulując, to jest pytanie, którędy pójdzie ruch na Małkinie, jeśli nie przez Ostrów? A jeśli przez Ostrów, no niestety to jest dramatyczna dla nas wiadomość.
Burmistrz zaproponował zorganizowanie konferencji z udziałem samorządów miejskiego, powiatowego i wojewódzkiego, przedsiębiorców i przedstawicieli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Spotkanie umożliwi uzyskanie odpowiedzi, rozwianie wątpliwości związanych z inwestycjami i wypracowanie rozwiązań korzystnych dla Ostrowi. W interpelacjach i wnioskach radni apelowali m.in. o uruchomienie linii autobusowej w kierunku cmentarza komunalnego, wymalowanie przejścia dla pieszych na ulicy Kościuszki naprzeciw liceum, budowę chodników na ulicy Małkińskiej, a także o priorytetowe uchwalenie brakujących 11% planu zagospodarowania przestrzennego miasta unieważnionych przez sąd. Burmistrz zapewnił, że wszystkie wnioski zostaną rozpatrzone.